My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Yo, siemano, siemano, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić glitcha na kasę w kasynie. Tutaj musicie mieć najlepiej złoto na tym napadzie. Tutaj się dzielicie kasą, co nie, na wstępie. Musicie sobie kasę podzielić. Najlepiej robić to w 3-4 osoby, bo wtedy jest im więcej osób, tym więcej kasy jest. Jak ja robiłem to w dwie osoby, to tam było 2 miliony 500, a jak robiliśmy to w 3 osoby, to było 3 miliony 300. Więc no. Jeszcze tutaj zapraszam do mojej ekipy w GTA Online, MKT Miksztynowie. Możecie też donata wysłać. Link macie w opisie. No tutaj maski zakładamy jakieś tam, co nie? Obojętnie jakie. Ogólnie glitch jest mega prosty. Niewiele osób o tym chyba wiedziało. Bo też się tam niektóre osoby mnie pytały, czy to mogę nagrać. No i dobra, tutaj nas już wczytało. Tutaj jedziemy pod kasyno. No i jak jesteśmy pod kasynem, to najlepiej robić właśnie wejście tutaj od strony dozorcy, czy jak to tam się nazywa. Podejście właśnie od tyłu tam kasyna. No jak jesteśmy tutaj w kasynie, to najlepiej to robić właśnie metodą jeszcze na cicho ten napad. Nie tutaj, żeby nas nie zauważyli, to musicie tak właśnie precyzyjnie wszystkich pozabijać. Jeszcze wam pokażę glitcha, jak się dostać do tego sejfu, nie otwierając go tym przyciskiem. Też mega prosty glitch, ale tylko na konsolę on działa. Teraz kierujemy się tam właśnie do skarbca. Tutaj wszystkich trzeba pozabijać. Najlepiej jak jedna osoba zbiera właśnie pieniądze. Albo dwie osoby. Bo jedna wtedy się tam będzie wychylać i będzie się strzelać, nie? No i dobra, tutaj właśnie idziemy do skarbca.
Tu musimy właśnie poczekać, aż oni rozwiercą ten safe. I teraz tak. Jedna osoba tutaj powinna hakować, jedna zbiera złoto, a jedna nic nie robi. Jedna w ogóle nic nie może zbierać. No i teraz tak, jak jesteśmy w środku, to ja zbieram złoto i po jednej właśnie takim po jednym złocie na każdym wózku. Tutaj mam B, to z jednego wózka z B zbieram jedną sztabkę, potem idę do wózka A, też zbieram jedną sztabkę i tam czekacie paręnaście sekund, tak z 10. Tam wasz właśnie znajomy musi hakować. No i czekamy. Widzicie, jak szybko się złoto napełnia? Tam osoba zbiera i widzicie, jak dużo złota przybywa. No i teraz wy zbieracie. No i patrzcie, ile już mamy. Milion z jednego wózka, co nie? Na tym napadzie można zarobić około 4 milionów. Więc opłaca się właśnie złoto robić. No tutaj z kolejnego wózka zbieramy. Już tutaj mamy 2 miliony. Mega prosty glitch. Szczerze bym nawet nie powiedziałbym, czy to jest glitch, to jest po prostu jakiś bug. No tutaj widzicie, już mamy 3 miliony 300 tysięcy. No jak tutaj właśnie zostanie tam 20 sekund, to tutaj nie hakujcie, bo się nie opłaca. No tutaj mamy już 3 miliony 600 tysięcy, co nie? Patrzcie, ile tego mamy. Normalnie na takim napadzie byśmy zarobili około miliona, może 200. Tutaj właśnie zarobiliśmy znacznie więcej. No i teraz musimy wyjść stąd, żeby nas też nie zauważyli. Najlepiej jak w nas nie strzelałem, bo wtedy to złoto tam nie ucieka, co nie? Najlepiej to robić z taką ogarniętą ekipą, tak jak tutaj właśnie ja robiłem. Przez cały napad nas nie zauważyli.
Też najlepiej jak jedna osoba tylko strzela, co nie? A nie wszystkie naraz. Tutaj najlepiej właśnie iść schodami, bo jak wyjedziecie windą, to tam będzie stał gość i on was może zauważyć. Więc tutaj idźcie lepiej schodami. I tutaj wam pokażę tego glitcha na ten safe właśnie. Podchodzicie pod safe. Chowacie się tak właśnie, tak jak ja, na środek. Przytrzymujecie lewą strzałkę i gałkę do przodu, tak. Tak jakby ją chcecie skręcić, co nie? I przedostaliście się właśnie do środka sejfu. Łatwy glitch. No tutaj też właśnie zbieramy kasę z tego sejfu. No tutaj mamy już prawie 4 miliony. Mamy 3 miliony 700 tysięcy. Bardzo dużo, bardzo dużo zarobiliśmy z tego napadu. I też wychodzimy tak, żeby nas nie zauważyli. Tutaj będziecie mieć gwiazdki pościgu od razu, to nie znaczy, że was wykryli, ale tak jest właśnie, że gwiazdki pościgu są. No i wychodzicie. Też tam będziecie się strzelać właśnie z policją tutaj w tym momencie, więc też nie dajcie się zabić. Bo pamiętajcie, każde zabójstwo będzie się liczyć z tym, że będziecie tracić pieniądze. Widzicie, tutaj do mnie strzelałem i kasa się zmniejszyła, budżet pieniędzy się zmniejszył. Teraz tak, nie idziemy do tych samochodów ucieczkowych, które tam mamy zaznaczone, tylko bierzemy jakieś randomowe auto z ulicy, tam najlepiej czteroosobowe jakieś znaleźć. Tutaj akurat jakieś czteroosobowe podjechało. My nie jedziemy tą mapą, gdzie nam zaznaczyli, tą żółtą linią, tylko jedziemy właśnie stroną tam od bazy wojskowej. No i tutaj jak już przyjechaliśmy do punktu docelowego, Tutaj właśnie zakończenie napadu. Patrzcie, ile zarobiliśmy. Dostałem platynę, w ogóle nic nie zrobiłem. Dostałem, ale dobra. Faktyczny łup, tutaj dostajemy 30% łupu, patrzcie, 30%, prawie milion dostaliśmy, co nie? Mega prosty glitch. Także dzięki za oglądanie, do następnego. Yo, siemano.